Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie drugiego czerwca do naszego Narodowego Sanktuarium Świętego Józefa. Tego dnia przypada odpust opieki Świętego Józefa. Co to jest za święto, z czym ono jest związane? W naszym sanktuarium swoimi tradycjami ten odpust sięga już samych początków istnienia Sanktuarium Świętego Józefa, powstania obrazu. Jeszcze wcześniej karmelici uzyskali zgodę na to, żeby w trzecią niedzielę po Wielkanocy obchodzić właśnie takie święto, taki odpust. W naszej diecezji, tutaj w Kaliszu, również to święto było obchodzone w trzecią niedzielę wielkanocną. Później jednak w związku z wizytą świętego Jana Pawła drugiego w Kaliszu, kiedy przybył tutaj w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, postanowiono połączyć te dwie ważne uroczystości, rocznica wizyta, rocznicy wizyty papieża w naszym mieście i odpustu opieki świętego Józefa. Dlatego święto zostało przeniesione z trzeciej niedzieli wielkanocnej na pierwszą niedzielę czerwca, która w tym roku przypada właśnie drugiego czerwca. Bardzo serdecznie zapraszamy na sumę odpustową. W sumie będzie przewodniczył ksiądz biskup Damian Bryl, biskup kaliski. Zapraszamy bardzo serdecznie do licznego udziału wszystkich kaliszan, tych, którzy chcą się oddać właśnie pod opiekę świętego Józefa. Zapraszamy także na godzinę szesnastą. Wtedy to w uroczystej mszy świętej odbędzie się zawierzenie osób, które przygotowują się do konsekracji świętemu Józefowi na podstawie książki pod właśnie takim tytułem Konsekracja świętemu Józefowi. Będzie to kolejna, zakończenie kolejnej tury już rekolekcji odprawianych indywidualnie. A o dalszej części tego dnia, o dalszym programie opowie ksiądz Artur.
Kochani, chcielibyśmy Was zaprosić na Dzień Życia i Rodziny drugiego czerwca. O godzinie osiemnastej rozpoczniemy świętowanie w Narodowym Sanktuarium Świętego Józefa Eucharystią, odpustem ku czci opieki Świętego Józefa, a następnie o godzinie dziewiętnastej koncertem Jakuba Tomalaka i jego zespołu. Szczegóły odnośnie tego wydarzenia znajdziecie w opisie poniżej filmiku.
Wiesz, co ciekawego dzieje się w Twojej okolicy, parafii, kościele. Powiedz o tym innym. Napisz na info małpa dom Józefa T V. Przyjedziemy, nagramy zaproszenie i opublikujemy w naszych mediach. Informator. Co, gdzie, kiedy. Teraz wiemy, gdzie jedziemy.